Cześć. Dzisiaj czwarty dzień pompowania. Czwarty dzień z dwudziestu pięciu. A zatem po skończonym pięknym, fajnym, fantastycznym dniu pracy idę i robię, co do mnie należy. A zatem, żeby nie przedłużać, dwadzieścia pięć pompeczek. Zadanie wykonane. Dzisiaj nie nominuję nikogo. Jutro e, będę nominował. A teraz spokojnego wieczoru, spokojnej nocy. Trzymajcie się, cześć.